Siema, tu Frosti, spędzimy sobie dzisiaj dzień z wujkiem Radą, zaczynamy od biegania.
E, na swoich socialach często widać jakąś sportową stronę ciebie. Powiedz mi, jak długo trenujesz? Ile to jest treningów w tygodniu?
Jak długo? No zacząłem w styczniu zeszłego roku sobie ćwiczyć. Eee, a te treningów w tygodniu tak naprawdę ile mam czasu? Czasami jest to pięć, sześć, czasami są to trzy, ale staram się biegać, boksik, jakieś drążki, siłka. Różne aktywności fizyczne, żeby, bo jestem taką osobą, która się nudzi generalnie szybko wszystko. A przez to, że dosyć drastycznie zacząłem wejście w sport, więc wymyśliłem sobie wiele różnych aktywności i sobie tak po prostu mieszam to i co mam pod ręką, to sobie robię.
Dobra, a w siatę grasz dalej? Wiemy, to jest takich tajnych źródeł.
E, nie, nie, jakiś czas temu coś tam grałem jeszcze, ale, ale nie, ale coś jakby było, to bym popykał pewnie.
A sporcik, który oglądasz w wolnym czasie?
Nie oglądam raczej żadnych.
Nie oglądasz, wolisz robić. Ty jesteś tych, co robią.
W sensie nie, no jakieś tam U F C, K S W, prawda, to oglądam, V I P M M A.
Komu kibicujesz?
E, e, teraz V I P M M A to nie wiem, kto tam teraz.
Tak.
Kibicowałem Tomczykowi wcześniej. Ale to oglądam, co koledzy oglądałem, to oglądam różne rzeczy. No teraz Euro coś oglądałem. O, i tak.
Ej, słuchaj, Frosti. Był Albert e, Trapstein, nie?
Był.
Co teraz szykujesz? Co jest teraz jakby twoim motywem przewodnim w tym momencie? Bo wiemy, że coś się szykuje.
No tak, tak, wiesz co? Teraz po płycie nie czekałem za dużo i zacząłem publikować single i tak sobie będę singlował na pewno do końca tego roku.
I w tym roku kolejny materiał się ode mnie nie ukaże, solowy żaden. I te rzeczy, które wydajemy w tym roku, to raczej też nie znajdą się na żadnej płycie, więc to są po prostu takie luźne single, żeby, żeby ten nowy etap spółki zoo jakby trochę rozhulać. A myślę, że płyta w przyszłym roku i też myślę, że ekipowo też sobie podziałamy w przyszłym roku i że będzie się dużo działo już takich bardziej konkretnych rzeczy. W tym roku planujemy przedstawiać po kolei nowych zawodników u nas i single będę sobie wypuszczał różne, będzie, nie będą w jakiejś jednej stylowie, tylko będą będzie rozstrzał od bardziej klubowych, przez bardziej rapowane, drillowe rzeczy, uliczne mocniej też. No i taki właśnie jest plan na, na ten rok.
Dokładnie, słuchaj, już jeśli jesteśmy przy drillu, z Polski, jeśli miałbyś wybrać jakąś osobę, no, artystę, kogokolwiek w sumie, kto ci przychodzi do głowy, jeśli chodzi o drill, Kaczy proceder tylko i wyłącznie, a z zagranicy kto?
Kaczy proceder, tylko i wyłącznie. Uuu, ee, z żyjących, no to myślę, że głównie ekipa O F B z, z Wielkiej Brytanii.
Z żyjących.
Bardzo prężnie działająca, bardzo dużo osób tam jest, mniej lub bardziej mainstreamowych. I jestem fanem bardzo dużym całej tej ekipy, ich działań, ich projektów.
Jesteś sławny, no to nie, nie ulega w ogóle wątpliwości. Jak reagujesz na fanów, którzy czasami pod, do siebie podbijają na ulicy, zbijają e, pionę, jakoś tak, wiesz, zagadują tekstami, którymi w sumie sam rzucasz?
Wiesz co, ogólnie zawsze jest w ogólnym rozrachunku mi miło bardzo, bo, bo, nie, bo, bo jednak po coś to robię, po to, żeby jakby zyskiwać sympatię też ludzi i być rozpoznawalny, no i im bardziej jestem rozpoznawalny, no tym też lepiej idą moje rzeczy i są to bardziej widoczne rzeczy wtedy. <clears throat> Wiadomo, no czasami na przykład idę na kacu ostrym i, i ubrany jak bej, kurde, w klapkach z kolegami, wiesz, napić się piwa, żeby odrestaurować ciało i mózg po balecie. E, no ale i tak staram się, wiesz, uśmiechnąć do tego zdjęcia i też, żeby, żeby było fajnie.
A.
Nie, no fajnie, no bardzo miło, śmiało podbijajcie, jak mnie widzicie. Robić sobie fotki, tam przyjść piątkę, coś zagadać, nie zawsze mam głowę ani, ani czas, żeby jakoś tak dłużej pogadać, ale jak to jest takie zwięzłe przybicie piątki, zrobienie fotki, no to jak najbardziej. Aczkolwiek dużo bardziej wolałbym, żeby takie sytuacje miały miejsce na koncertach, bo są raperzy, którzy już jakby są na tyle, bo ja to sławny nie jestem, ale są już raperzy, którzy są na tyle sławni, może mogę być jakoś rozpoznawalny trochę, no ale, ale sławny nie jestem i myślę, że no są już niektórzy raperzy, którzy w ogóle nie, no mieliby ciężko.
No. No tak, dokładnie.
Nie wiem.
A czy miałeś kiedyś jakąś taką sytuację, że ktoś do ciebie, wiesz, próbował podbić i zacząć coś, jakąś spinę, coś, coś takiego, wiesz, taką sztuczną spinę chciał wywołać z tobą? Nie, czy zawsze na luzie. To dobrze, to jest plus. Słuchaj, wracając do drillu, powiedziałeś o osobach, które żyją, które tworzą w tym momencie, ale przejdźmy na drugą stronę barykady. Osoby, które już z nami nie ma. Kto tutaj by był twoim ulubionym artystą, artystą, którym się inspirujesz?
No wiadomo, że Pop Smoke, bo oprócz tego, że robił naprawdę zajebistą muzykę, to jeszcze zrobił fajną rzecz bardzo. Udało mu się połączyć e, świat szeroko rozumianej sztuki wysokiej, ekskluzywnej z takim ulicznym brudem. Myślę, że te pośmiertne kawałki, moja teoria jest taka, że składają z jakichś jego freestyle i wycinają, wiesz, a tutaj by pasował ten wers, który on już nawinął czterdzieści razy i wiesz, trochę zmienią tempo i wrzucą, dostroją to najwyżej jakoś.
No.
Więc fajnie, bo to było, to wiesz, to bujało, w tym czuć było luz i, tak, i, i, i naprawdę bardzo dobrą, bardzo dobrą muzę robił.
Wr- wracamy. Reggae.
No.
Co sądzisz? To jest gatunek, w którym się odnajdujesz? Odnajdywałeś?
Nie, byłem małolatem jakimś jak ten i to też, kurczę, ta przygoda to trwała z pół roku, że ja próbowałem coś robić, więc w ogóle nie, nie.
Co? Inspiracje z tamtych lat, pamiętasz?
No i to były tak tragiczne inspiracje, że byku, powiem ci, że już, już dawno mam ten etap ze sobą i w ogóle jakby skupiam się na, na jakichś innych rzeczach. Śmiesznie, że jakby od tego zacząłem. Ja też się nigdy nie ograniczałem mu- muzycznie. Nie no, to, że słuchałem różnej muzy i się różnymi rzeczami inspirowałem, myślę, że w gruncie rzeczy rozwinęło moją świadomość twórcy muzyki, więc...
To jest in plus dla ciebie. Okej. Spoko. Dzięki.
Czekaj, bo to będzie...
Ale masz miękko.
That's what she said.
Słuchaj, Frosti, mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok.
Już?
Tak! <laughs> A zaraz dwa tysiące dwudziesty drugi, ja powiem, że jest bliżej niż dalej. Ale słuchaj, chodzi o to, twoja droga, jak ona wyglądała, co byś zmienił? Gdybyś mógł oczywiście. Czy byś zmienił?
Nie, mimo jakiegoś tam miliarda f***upów, które e, popełniłem na swojej drodze, to nic bym nie zmienił, bo myślę, że dużo wyciągnąłem wniosków ze swoich błędów, które mogę teraz też przełożyć na współpracę z kimś. I nic, no, no wiadomo, że fajnie by było może jakby pewne rzeczy się nie wydarzyły, ale może gdyby się nie wydarzyły, to by było gorzej, może by było lepiej, nie wiem, ale wolę tak nie kminić, bo to prowadzi do olbrzymiej zryty głowy, jak się rozkminia nad przeszłością, no nie ma żadnego wpływu.
Jak wygląda twój proces twórczy, wiesz? Niektórzy mają jakieś takie swoje rutyny, nie? Coś robią konkretnego. Jak to u ciebie wygląda?
Mm, powiem ci tak, kiedyś miałem taki patent swój, że sobie siadałem przed komputerkiem, paliłem joincika, pisałem kawałek, od razu go nagrywałem, ale teraz to tak wiesz, że czasami jest to melanżowy taki tryb, że sobie siedzimy, pijemy alkohol, palimy szluczki, działamy i robimy sobie nutki. Czasami jest tak, że sobie sam siedzę na trzeźwo, nie piszę, głównie pod wpływem marihuany. E, sobie siadam, bo wtedy mam jakoś tak e, przestrzeń w głowie, wiem, że wtedy poświęcam czas tylko i wyłącznie na to i tak mi się bardzo dobrze robi, pracuję, więc, więc tak.
Słuchaj, Ekipa, ogólnie ten temat e, ostatnio jest takim rozgrzanym tematem w social mediach i pośród twórców właśnie e, rapu, może nie drillu, ale jednak tego rapu. Co sądzisz o tym?
Ale ja nie robię, ja przecież ja robię, ja robię rap ogólnie, mam, dri, mam drillowe kawałki, ale, ale...
No robisz rap, ale wiesz, chodziło tutaj, że zaraz ekipa zacznie drill robić, nie?
Nie, no drill to jest, wiesz, trash. No i co dalej, co?
No i co sądzisz właśnie o tym? Czy to jest takie wkurwające dla ciebie, nie? Że widzisz ich, kur... jakie oni robią wyniki, nie?
Nie, bo nie traktuję ich w ogóle w kategorii muzyki, tylko tak olbrzymi movement, jakby tak olbrzymia firma, że oni, wiesz, wypuszczą skarpetki na przykład na rynek i oni sprzedadzą tyle samo i zarobią pewnie, jak dobrze to ustalą, tyle samo na tych skarpetkach, czy na bransoletkach, czy na, kurczę, czymkolwiek innym, co wypuszczą. Oni po prostu sygnują swoją marką produkty różne, które wystawiają na sprzedaż i które się sprzedają bez znaczenia jakby co to jest za produkt. Wrzucenie ich do jednego worka z muzykami i artystami, no to jest, wiesz, bezsensowne, bo oni, to nie jest muzyka, ona nie jest w ogóle jakkolwiek wartościowa, to jest zrobione typowo pod sprzedaż i, i jakby róbcie sobie to, wiesz, fajnie, kurczę, daj, dawajcie moim kolegom dalej zarobić i
Komercha, nie? Tylko tu się mówi podobno o podwójnej platynie, wiesz, idzie podwójna platyna.
no i super, niech mają potrój, niech mają potrójną. Część rzeczy na tej płycie zrobił też Pedro, z którym działam. Dobrze, kolega se zarobił. Dobrze, niech sobie robi. To jest po prostu produkt, ale to nie jest muzyka, no to nie ma żadnej wartości w muzyce, więc Sarius w wywiadzie teraz powiedział, że to psuje gusta muzyczne dzieciakom i może tak rzeczywiście być, ale zawsze była chujowa muzyka, która była spopularyzowana i dobra muzyka, która nie zawsze, nie mówię, że nigdy, ale nie zawsze była spopularyzowana, więc jakby to się dzieje cały czas to samo, tylko pod innymi ksywami i sytuacjami, no.
Dobra, słuchaj, zostawmy już ekipę w spokoju, bo to nas w sumie nie interesuje. Ale jakieś inne osoby, e, polscy artyści, z którymi chciałbyś coś nagrać? Jakiś cross taki zrobić, wiesz.
Z Włodarem bym chciał coś nagrać, to jest Włodar. No i coś może nagramy. A tak to generalnie mam tak, że, że z większością ludzi, z którymi chciałem nagrać, nagrałem. Nie, mógłbym coś nagrać z Sariusem na przykład, bo chciał, bo bardzo szanuję jego rzeczy i fajne bardzo są to rzeczy. Z Taco mógłbym coś nagrać, czy z Quebo, z Paluchem mógłbym coś nagrać. No jest na pewno wielu artystów, z którymi coś bym mógł zrobić. Z takiego nierapowego świata to z Alicją Rzemplińską mógłbym coś nagrać, bo pięknie śpiewa. I pewnie jest jeszcze wielu artystów, o których teraz nie przypomnę sobie ze względu na to, już nie spodziewałem się takiego pytania i się do niego nie przygotowałem. Ale tak, ale w Polsce jest wielu super artystów z każdego gatunku, więc, więc jak najbardziej tak bym coś porobił.
Dobra, super, dzięki.
Siema, a teraz odpowiem na wasze pytania. Jak schudł? Dużo sportu, nie wpalanie kompulsywne, ale przede wszystkim dużo sportu. Dlaczego akurat rap? Skąd się wzięła na to zajawka? Gdyż ilość treści jest... Naj, najwięcej treści można zawrzeć w kawałkach, a, a ja chyba lubię pisać po prostu i, i dużo pisać. Czy ma ulubioną polską raperkę? Mam Oliwka Brazil. Co myśli o kobietach w rap grze polskiej? Myślę, że idzie to w coraz lepszą stronę. Czy nie wstydzisz się niektórych wywiadów, w których wypadłeś tragicznie, na przykład w Młodych Wilkach? Generalnie się wstydzę, ale staram się nie załamywać, tylko pokazać w inny sposób, że, że może tamto to był zbieg okoliczności niefortunny. Czy zarabia na wszystkim? Zarabia. Czy woli frytki z keczupem czy z majonezem? Z keczupem i majonezem. Lubisz placki? Lubię. Pokażesz stópki? Nie ma nic za darmo. Czy ma pożyczyć dychę? Zależy ile oddasz. Jak oddasz stówkę, to pożyczę. Palisz blanta? Zdarza mi się. Jakiś nowy członek spółki z o o i jaki miał ofertę od labeli? To jest nowy członek spółki z o o, Włodar. Niebawem pierwszy singiel od niego. Co się robi?
Się wjeżdża.
Wiadomo. Jakie miałem oferty od labeli? Jakieś tam miałem. Nie za dużo, raczej te, które miałem, to doszły do skutku. Jedna nie doszła. Warzywo, którego nie lubisz od zawsze, to pieczarki. Jak się współpracowało z Jankigim? Bardzo sprawnie, pozdrawiam. Czy będzie letnia trasa koncertowa? trzydziestego pierwszego lipca gramy w Poznaniu na pewno. Z Bałaganem. Pozdrawiam. Czy swędzą go jaja? Nie, myję się. Co myślisz o muzyce Kobika i czy youtuberzy mogą tworzyć rap? Lubię muzykę Kobika. Każdy sobie może robić co chce. Od jak dawna jarasz się muzyką? Chyba od zawsze. Kiedy spółka z o o w G D A? Jak zapłacę? Ulubiona marka odzieżowa? Nie mam. Chodź na piwo. Nie. Powiedz historię, dlaczego chcieli cię wywalić z liceum Cervantesa. Zawsze byłem ciekawy, nawet podpisywałem petycję, żeby go nie wyrzucali, ale nie znam backgroundu. Eee, zawsze się jakoś tam nie podporządkowywałem. Dyrekcja wyżej wymienionej szkoły próbowała się mnie pozbyć stamtąd. Co roku też, może nawet dawałem im ku temu przesłanki, ale dzięki takim wariatom jak ty to się nie wydarzyło. I to tak. I to wszystko. Dziękuję bardzo.
Słuchaj, Frosti, jeżeli jesteśmy już w tym miejscu, muszę zadać ci kilka pytań o streetwear, bo w sumie po to się tutaj zebraliśmy. Powiedz mi, taki styl, jaki, jaki masz? Bardziej taki dresowy, czy, czy taki bardziej elegancik?
Powiem ci tak, że ja nie mam jakiegoś takiego swojego konkretnego stylu, mi się to zmienia w zależności od humoru, pogody, od okazji tak naprawdę. Nie mam problemu, żeby czasami ubrać się w garnitur i też fajnie wyglądać, czy, czy ubrać się bardziej casualowo. Aczkolwiek raczej taki styl dresowo-casualowy mi najbardziej odpowiada. Kiedyś jakoś nie przykładałem zbyt dużej wagi do tego, jak, jak się ubieram, to teraz staram się jakoś to bardziej, wiesz, przemyślanie robić. No na pewno staram się, żeby to było ze smakiem i fajnie wyglądać, ale też przede wszystkim się, wiesz, dobrze czuć.
A jeśli chodzi o y, inspiracje takie, e, powiem modowe, ale takich ra raperów, ktoś na przykład, nie wiem, inspiruje cię jakiś, nie wiem, Kanye West, Travis Scott, coś w tym stylu, czy w ogóle nie patrzysz na tą Ameryczkę taką?
Ja ostatnio podoba, podoba mi się stylowo, jest taki nowy raper w Wielkiej Brytanii, Ardi. Fajnie się ubiera, no tylko że on się właśnie ubiera albo ma jakiś secik dresowy na jacza i do tego białe forsy, a, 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 no ale wiesz, elegancko, wszystko wiesz, jest świeże.
Tak na wyjebce. Mhm.
Albo ma jakiś e, secik Stone Island właśnie i też wiesz, to fajnie wygląda. Z reguły lubię się ubierać tak, żeby, żeby nie wyglądać na przebranego.
Mhm.
Staram się tak w miarę normalnie wyglądać, ale, ale jakąś tam swoją, nie, nie wiem, czy ja mam swoją stylówę na przykład. Ja lubię białe koszulki, lubię zwykłe, takie bez niczego. Nie lubię, jak za dużo się dzieje na pewno na ciuchach, co nie?
Okej. A z Polski ktoś taki?
No Bałagan się bardzo dobrze ubiera, Benson się dobrze ubiera i też ma fajną stylówę.
Dobra, słuchaj, jest taki temacik, buty i teraz musisz mi o tym powiedzieć. Czy są jakieś buty, które cię yy, w szczególności, nie wiem, może zainspirowały, które darzysz jakimś takim olbrzymim szacunkiem, jakiś model konkretny?
No ja lubię białe Air Force One.
Białe Air Force One, ale to nie mów, że to się wzięło teraz, szerokie spodnie, białe Air Force, nie, to wcześniej. Bo to ja wiem, że białe Air Force One to jest e, taki trochę bucik, e, źle to ujmę, ale drillowy, bo to się rzeczywiście z tym kojarzy, ubiór takich typowych Amery- drillowców z Ameryczki, z U K a, no to rzeczywiście zawsze były białe Air Force'y, ja to sobie zawsze tak kojarzyłem.
Nie, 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 nie.
No teraz zostały to tak, wiesz, szerokie spodnie, te dzieci w szerokich spodniach i to wszystko, no to też białe Force'y, ale ty to wcześniej rozumiem, tak? To, to jest jakiś but.
Nie, w sensie no jakoś ja też zacząłem w ogóle zwracać uwagę na to, co zakładam na siebie z rok temu. Jednak świeże białe buty sobie założyć to jest, wiesz, fajne, ale ogólnie Air Force One też zawsze lubiłem.
A masz jakiegoś takiego buta, którego chciałbyś mieć z Air Force One'ów konkretnie? Co jest jakby, może nawet poza twoim zasięgiem, ale marzysz o nim, chcesz go mieć na przyszłość?
dziewięćdziesiątki siódemki rozmiar czterdzieści siedem, k***a mać. Ja mam wszystkich butów, w sensie mam Nike'ów różne numery, na przykład Air Force'ów mam e, czterdzieści pięć i pół, Jordanów mam czterdzieści sześć, tych powinienem mieć jednak czterdzieści pięć i pół, a mam czterdzieści sześć, a w tych dziewięćdziesiątkach siódemkach przez to, że one są wąskie bardzo, To, to, to czterdzieści siedem, no i nigdzie, a jak już to w jakichś takich, wiesz, przypałowych kolorystykach i cenach też bardziej.
Cena, kolorach, no. Dobra, słuchaj, ja powiedziałeś, że lubisz takie białe, czyste buty, spoko, ale czy są jakieś kolory butów w takim razie, których nigdy nie założysz na siebie?
Myślę, że myślę, że nie, nie wiem, k***a, złotych butów pewnie bym nie założył.
Właśnie, bo widzę, masz Arctic Pinki na sobie, no to różowe, tak? No niektórzy powiedzą, że k***a, różowy to kurwa, nie, dupa, nie ma opcji.
Wiesz, nie, no jestem na tyle męski, że nie mam żadnych kompleksów związanych ze swoją męskością i nie uważam, żeby kolor różowy jakkolwiek umniejszał mojej męskości, więc... Ale mężczyźni znają trzy kolory, fajny p***ski, k***y.
Trzy kolory.
Eee, wie... Nie lubię e, takiego cygaństwa ogólnie, że nie lubię, jak coś się za bardzo rzuca w oczy.
Wszystko się świeci. Paseczek założysz tam.
Tak, no to zupełnie nie jest mój klimat.
Tutaj coś jest takiego, co byś założył? Pedro, to jest taki w sumie też gorący temat. Jak rozwija się współpraca?
Cie.
<laughs>
Dobrze, bardzo dobrze. Z Pedrosem też generalnie spędzamy dużo czasu prywatnie i jakby to nie jest tylko muzyka, tylko to też jest e, e, mocne koleżeństwo. Działamy sobie, mamy spory zapas numerów. Myślę, że niedługo zaczniemy też e, pracować nad następnymi numerami. Bardzo produktywny ma czas, bardzo dużo rzeczy robi. Wychodzą same hity od niego praktycznie teraz. Zresztą na przykład Maty, który bije wszystkie rekordy, no to to jest Pedrosa produkcja. Będzie w różnych miejscach się pojawiał. Z tego co słyszałem, to jakąś płytę nawet planuje robić producencką, ale to nic o tym nie wiem.
Mhm.
Działa sobie, no jest przeuzdolnionym gościem, z wykształceniem muzycznym, z wiedzą techniczną, ze smakiem, więc, więc no na pewno produkcyjnie jest to absolutna topka w tym momencie. No i myślę, że, że, że mocno się zaznaczy w najbliższych latach.
Słuchaj, Frosti, jeszcze takie pytania a propos trasy koncertowej. Nowa, no to inna sprawa, ale to, co ostatnio było, koncerty.
Ostatnio graliśmy jeden koncert w Warszawie po bardzo długiej przerwie i co było super, przyszło pełno ludzi, którzy się fajnie bardzo bawili razem z nami do naszych kawałków. Bardzo byłem zmęczony po tym koncercie, też pojawiło się wielu naszych ziomali w roli gości. Przedstawiliśmy też debiutantów naszych na scenie, gdzie byli pierwszy raz na scenie, a czuli się na tej scenie tak jakby robili to od zawsze.
Od zawsze.
trzydziestego pierwszego lipca gramy z Bałaganem w Poznaniu. Powolutku myślę, że wraz z rośnięciem spółki zoo będzie plan koncertowy. Generalnie bardzo chcemy grać, jak będziemy już mieć odpowiedni materiał, pojedziemy w poważną pierwszą naszą trasę koncertową. Lubimy to bardzo robić, jest to dla nas najfajniejsza w ogóle część chyba tego wszystkiego.
Wyjście na scenie, wykrzyczenie razem z ludźmi, jeszcze jak widzisz, że wiesz, że ludziom się to podoba i że się przy tym fajnie bawią, no to to nie ma nic piękniejszego dla artysty. Ja po koncercie też zawsze muszę iść na piętnaście minut sam usiąść, na chwilę się wyciszyć, zanim zacznę funkcjonować, więc nic nie czuję, aczkolwiek z tego, co widzę po zdjęciach i po opinii najbliższych mi osób, które widzą mnie na tej scenie, to podobno się dobrze bawię i widać, że jestem tym zajarany. No takie mam wrażenie, że, że tak rzeczywiście może być.
Okej, czyli koncerty to jest w sumie coś, co cię napędza, tak? Ty tworzysz w sumie też dlatego, częściowo, bo wiesz,
No tak, no wiesz, moje marzenie to jest takie, wiesz, pojechać w taką trasę koncertową, że wiesz, robimy przynajmniej te dziesięć czy pięćdziesiąt miast na przykład, co nie, i że na każdym będzie full ludzi i wszyscy będą się bawić przy tym. To jakby jest finałowy etap tak naprawdę i taka ostateczna weryfikacja tego, czy to jest dobre i czy przy tym da się bawić, czy te teksty, wiesz, są catchy, czy to w ogóle wszystko gra.
skąd pomysł na nazwę spółka z o o?
Słuchaj, to wyszło jakoś po jakimś koncercie w dawnych czasach. Z racji tego, że my jesteśmy zwierzakami, to stwierdziliśmy, że, że z gatunkiem ludzkim mamy mniej wspólnego niż się to mogłoby wydawać i bardziej się czujemy zwierzętami. Tworzymy jakąś tam nieformalną spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, bo wiadomo, lepsza ograniczona odpowiedzialność niż duża odpowiedzialność. Jakoś nam fajnie się to złożyło.
Okej, a jakie są plany na rozwój spółki w tym momencie? Które możesz oczywiście zdradzić, bo wiadomo, co jest w twojej głowie i gdzieś tam dalej, nie musisz, ale co możesz?
Eee... I ekipowo, no to przede wszystkim Berson i ja cały czas reprezentujemy ekipę spółki z o o. Teraz ja zacząłem też wydawać swoją muzę pod szyldem wytwórni spółka z o o. E, mamy dwóch nowych adeptów. Jest to Włodar, który jest za nami, i jest to Mario, którego nie ma teraz tutaj z nami. Pracujemy nad ich materiałami w tym momencie. E, myślę, że w bardziej dalekiej, tudzież mniej dalekiej przyszłości na horyzoncie wyłania się wspólny projekt całej ekipy i wspólny projekt e, stricte mój i Bersona.
Mhm.
Więc e, jesteśmy w gazie tak zwanym e, muzycznym. No i jeżeli się nic złego nie wydarzy po drodze, to, to myślę, że przez najbliższe lata będziemy dalej w takim gazie.
Jak się spotkałeś z Bersonem? Powiedz mi.
Z Bersonem to ja do podstawówki chodziłem, do dwieście trójki na księdza Skorupki i tam się poznaliśmy. Jakoś się nie bujaliśmy wtedy, on był w klasie wyżej. Potem się spotkaliśmy w gimnazjum i od tamtego czasu nasze drogi się mniej lub bardziej zaczęły przecinać. Ja zmieniłem tą szkołę po, po pierwszej gimnazjum, przeniosłem się, ale jakoś gdzieś tam się przecinaliśmy Na mieście. No a potem wyszła taka sytuacja, że ja się wyprowadziłem z domu tak dosyć nagle i, i w sumie zamieszkałem u Berego, jak miałem osiemnaście lat, no i od tamtego czasu przebywamy ze sobą bardzo dużo, działamy i robimy muzę, pomagamy sobie w rzeczach życiowych, więc jesteśmy przyjaciółmi i...
Taka braterska trochę więź, tak?
Tak, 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 no jesteśmy braćmi.
Dobra, super.
Dzięki bardzo.
Dzięki wielkie. To było na tyle. Frosti był z nami.
Pozdrawiam serdecznie, spółka zoo na zawsze.
Siemaneczko kochani, to był dzień z Frostim. Jest to pierwszy odcinek z mojej nowej serii. Dawajcie łapki w górę, oznaczajcie ulubionych raperów, ale nie tylko raperów, wszystkie gwiazdy, które powinny wystąpić w mojej serii dotyczącej streetwearu i ich życia. Pamiętajcie, żeby pisać to na dole, łapki w górę. Jeszcze raz o tym powtarzam, Instagram, YouTube i fanpage. Oczywiście zapraszam na grupę Hype Bestie Wujaszka, gdzie możecie podzielić się również opiniami o całej serii oraz o innych rzeczach. A ja już idę.